Kurwa, witam wszystkich. Tutaj Jacek. No dobra, Jack z tej strony, a ja jestem Jack. Co? <laughs> Nie, dobra, przepraszam. Cześć, z tej strony Jack Samurai, witam w kolejnym odcinku Epoki Lodowcowej czy Era Dinozaurów. Ostatnio skończyliśmy naszą przygodę nad tym, że Buck musiał pomóc naszym drogim przyjaciołom w walce z wielką mięsożerną rośliną, więc teraz będzie coś o wiele bardziej nadziemnego. Lot na pterodaktylu. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie. W ogóle muszę coś zobaczyć. Zobaczmy dodatki. Co my mamy tutaj? Co odblokowaliśmy? Mamy Sida, mamy Mańka, mamy Elę. E, odblokowaliśmy dość dużo modeli, tylko Zdzich i Edek nie za bardzo się różnią. Ale jakaś różnica między nimi chyba musi być, nie? Dobra, jest Zdzich. A nie, jest różnica. Chyba. Ano? Zdzichu ma jaśniejszą mordkę. Gdzieś kwinka. O, to to jakie słodziaśne jest. Jest skrat. Jest bober. To mamy dziwacznego ssaka. Nie ma prawdziwej nazwy. Ja chyba pamiętałem gdzieś w jednym filmie dokumentalnym było coś takiego. Glyptodon. O, to może być. Kretoświniak? W. To jest Dodo. O, kondorek. Szybki tosiek. No, mamy tutaj dość sporo odblokowanych. Szkicu mamy jakieś? No. Ej, no tutaj mamy ich dość sporo. Odtwarzacz głosów. To jest kwestia Sida. Odtwarzacz filmów. Na razie nie ma potrzeby tego brać. No dobra. Także nie przedłużając, <clears throat> zauważyłem, że bardzo dużo osób przychodzi tutaj z filmów Gormiti i tak dalej i chciałbym prosić was po prostu o to, abyśmy z tego, co tu widzicie, czyli z widzów bez subskrypcji, było więcej widzów subskrybujących, więc ruszcie tyłki, subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić recenzji czy filmu. Także kontynuujemy naszą gierę. Wiem, że miałem co trzy dni robić to, ale nie udało się.
Nowy dzień pełen możliwości.
Zobaczmy, co tym razem.
Tak, ale przyniósł też radość i cud życia, nowych kumpli.
Tak, ale również sprowadził nieproszonych wrogów.
Tak, ale dzięki temu wróciliśmy do upragnionej rodziny.
W tamtej chwili byliśmy w niemałych tarapatach.
Tak, ale wspólnie możemy zrobić wszystko.
E, Sid, nie chciałeś powiedzieć osobno?
Tak powiedziałem, osobno, ale wspólnie.
Czekaj, co? No to jak w końcu? O, to będzie chyba jeden z najfajniejszych etapów tej przygody.
No dalej, stuknięte stare jaczysko!
Jak to dobrze, że to są cutscenki renderowane z silnika.
Straciliśmy kontrolę! Zrób coś z tym! Dobra, dobra, nie chciałem! Jesteś słodkim, dobrym, młodym pterodaktylem!
No rusz się, Bak!
Kochana dziewczynka!
Dobrze.
Ptaki lubią czułe słówka.
Ale to nie jest ptak. Znaczy, to jeszcze nie jest ptak. To jest pterozaur. Czyli przodek ptaków. No dobra. Może Bak nie jest po prostu zbyt obeznany, jeżeli chodzi o ewolucję gatunków. Naciśnij strzał, aby użyć rurki do strzelania i skok, aby opuścić owoc. O! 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 E, to jest jak ten. Hej! Ojej, to jest jak te. To są jak te gry z strzelanki. To są jak te strzelanki arkadowe. arkadowe. <laughs> Haha, arcade'owe, przepraszam. Zarąbiście. Podoba mi się. Co tam mamy? O, z dwóch stron? O, co tu mamy? To było jak...
Kiedy lecisz pterodaktylem, unikaj rozpalania gorących kul ogniowych!
Spoko, nie ma sprawy. Trzeba będzie uważać na wulkan. O, to ja wystrzeliwuję też i flary! Ej, zajebiste. Okej.
Myślałem, że jesteśmy dobry w
Uwaga! Au! Dobra. Teraz będę mógł atakować z dwóch stron. Hej, to nawet jest bardzo przyjemne i odprężające. Dobra, i za pomocą spacji spuszczam owoce.
Uważaj na swoje paluszki!
Dobra.
Te rośliny odpowiadają ogniem! Nie ma tutaj ani jednej przyjaznej rzeczy?
Wiesz, też sobie zadaję to pytanie z dzich. A może Edek? Ja... Ała! Ała, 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 ała! Ja nigdy ich nie rozróżniam. Czekaj. O, jest klejnocik, dawaj go. Dobra, musimy teraz uważać. Jest tutaj dość intensywnie, niebezpiecznie. Aj! Aj, aj, aj! O, mogę te kratery też rozwalać. Hmm. Dobrze wiedzieć. Eee, dobra. A to sukin kot wredny jeszcze strzela do mnie z żądła. Tylko niestety szerszeń ma to do siebie, że jak nawet jak urządli, to i tak przeżyje. A niestety biedne pszczółki, pomimo tego, że mogą żądlić, to niestety umierają. Wiecie, dlaczego tak jest? Powiem wam. W momencie, kiedy pszczoła cię ukąsi, w sensie urządli, to jej żądło jest przyczepione do jej wnętrzności, a kiedy ona próbuje się wyrwać, to jej wnętrzności później są uszkodzone, a w tym sposobem one umierają.
Natomiast te sukinkoty, osy i te inne gady, one nie mają tego problemu i ich żądła mogą być bezpiecznie us- usunięte. Ech, no cóż no. Jak to się mówi, nie można każdemu dogodzić. A masz, a masz, a masz. Jak bohater. Jak ja nienawidzę ogólnie tych przeklętych roślin. Ale, ale wiecie co? Naprawdę fajna muzyka teraz leci. Dobra, skończyła się amunicja. Gdzie teraz zmierzamy? To jest dobre pytanie.
Oposy rządzą!
Świetnie, koledzy, ale bez przesady.
Oposy i łasica! No i Jack. No, czyli pierwszy etap mamy jako tako z głowy i zebraliśmy wszystkie kryształy. Lecimy więc dalej.
Jako
To może być bardzo fascynujące.
walczyli, walczyli.
Jeszcze chciałbym parę spraw omówić, ale to po cutscence.
Że skoro twój tata nie jest w tak dobrej formie jak ja, a żaden inny ssak nie może nam pomóc, to ja powinienem uratować twoją mamę przed śmiercią.
Przepraszam, co wy robicie?
Opowiadamy małej bajki.
<laughs> O nie.
Pod warunkiem, że nie jest przerażająca. Zaraz wracam. I pamiętajcie, nic przerażającego.
Mówiłem, że może być przerażające.
Nieprawda.
Tak czy inaczej,
<laughs>
wjechał wśród jaskini na gigantycznym latającym pterodaktylu, aby mnie ocalić.
Sid, jak już to nie jechał, tylko leciał na tym pterodaktylu.
Dokąd idziemy?
To jest skrót!
Taki, wiesz, szczegół.
Czy to potwornie niebezpieczne skróty?
Miejmy nadzieję!
<laughs> No tak, to nie, nie, walić niebezpieczeństwo, no, walić stalaktyty walące się nam na ryj, walić prawie całą faunę i florę, która jest nam nieprzyjazna. E, to niebezpieczeństwo, na chuj, to lecimy sobie, no nic się nie stanie. No cały bak. No dobra, przejść przez jaskinię nie tracąc życie. O! Teraz lecimy z innej perspektywy.
Te szerszenie nie złożą broni!
A, to ja mogę strzelać. Aha, dobra, rozumiem, czyli tak. Muszę zebrać... Dobra, czyli muszę zebrać amunicję. Generalnie... Oj, ominąłem to. Nie mogę się wrócić. Więc tak, yy, ogólnie rzecz ujmując, wygląda na to, że górą... No, górą lecę do góry. No bo zazwyczaj w takich grach, gdzie jest, musisz latać, jest odwrócone sterowanie, tylko że tu jest normalnie. I nie jestem przyzwyczajony do tego. Zazwyczaj jestem przyzwyczajony, że jest właśnie na odwrót i prawie nie mam życia. Dobra, teraz mi się przypomniało. Za pomocą spacji możemy użyć pocisków, którymi są świetliki.
Wiem, to brzmi dziwnie, ale jednak jest w tym coś fajnego. Dobra, a teraz lekko do góry. Uwaga! I pyk! A, a, jeszcze raz. Hehehe.
Głowie mi krzyczy!
Sorki motylki, ale ja muszę mieć z was jakiś użytek. Ło, uwaga! Uh. Mam jeszcze kilka informacji odnośnie kanału. Chciałbym jako, chciałbym, abyście się postarali w jednej kwestii, bo y, chciałbym jakoś do końca roku te czterysta subskrypcji mieć, więc bardzo bym chciał, abyście postarali się pod tym filmem ogólnie, żebyście zebrali te czterysta subskrypcji. Zachęcam was oczywiście do tego, bo dzięki temu mam jako taką motywację. Plus będę mógł zrobić lepszy materiał, bo niedługo będę miał nowy sprzęt, więc prawdopodobnie będą o wiele lepsze gry albo o wiele lepsze recenzje właśnie z takowych gier. Pasek przyspieszenia będzie się wypełniał, kiedy nie będziesz korzystać z tej funkcji. Nie możesz używać przyspieszenia, jeśli pasek jest pusty. Pętle. Aha, akcje. Aha, dobra, czaję. O, fuck! Dobra, muszę jakoś opanować to sterowanie. No! Dobra, nie ogarniam za bardzo. Dobra, okej. Do góry, do góry, do góry. Dobrze. Uwaga. Kurde, jak się tu robił obrót? Aha. Dobra, ciężko się kieruje tak. Dobra, musimy załatwić na razie te rośliny. Jeśli nam się jakoś... A! Przyspieszenie. Nie pa... Nie... Czekajcie. O matko, ja zapomniałem, którym się używa przyspieszenia. Dobra. Najpierw załatwię te rośliny. Obrót. Kurde, szkoda, że myszką nie mogę kierować. Byłoby mi o wiele wygodniej.
Pozbądź się szerszeni!
A myślisz, że co robię, Bak? O! Uwaga! Dobra, jeszcze raz. Uwaga. Znowu skręcamy. Ciągle zapominam, że sterowanie jest odwrócone. Kurde, nie mogę się przyzwyczaić, że nie mogę używać myszki do obracania.
Nie przestawaj strzelać!
Mam trzy tysiące osiemdziesiąt sześć wisienek. Ciekawe, ile ja będę mógł z tego pozbierać Tośka. Dawaj, dawaj, szybko.
Udało się!
Jest! Udało się!
Jesteśmy wolni, a wolność jest czadowa!
W lesie. Chyba w dupie, chciałeś powiedzieć, Bak. Albo raczej mówiąc mniej delikatnie, jesteśmy w bagnie. Nie! Aj! Ciągle zapominam. Ach! Ciągle o tym zapominam. No i padłem. Co za... Kurde, znowu się nie udało. Ech, bardzo was przepraszam, nie jestem zbytnio w formie. Nie jestem przyzwyczajony do tego sterowania. Dawaj, dawaj, dawaj. No znowu? No nie, no. Bez żartów.
Siema.
No cześć Marcin, żeś przyszedł w samą porę, bo <laughs> nagrywam akurat, nie?
No.
Także ja... witam, witam cię serdecznie, tutaj jest Marcin, wielbiciel Lolitek.
Siema.
Znowu padłem, no cholera!
Co nagrywasz?
Epokę lodowcową. <laughs> Także
Grałem w LoLa. Starą.
te, teraz nie gram.
Forever. E, szkoda.
A jak coś, to nie, przy, nie wolno przeklinać, bo to będzie materiał dla dzieci.
Dlaczegoż to?
A jak myślisz? <laughs> Bez zasięgi, nie? Nie no.
E, tam. Demonetyzacja od razu.
Ja i tak nie zarabiam z tych filmów.
Jeszcze.
A dawaj! Dobra, Bak. Błagam cię, Bak. Musimy się skupić. Nie! Nie! A ja nie. Tam jeszcze kawałeczek. Jest! Tak! Dobrze. Dałeś radę, Bak. O cholera, Rudy. O cholera, Rudy!
To Sid!
Uciekaj!
Co za si?
Przyjaciel?
Także nie przedstawiliśmy się do końca.
Hej!
Musimy się ich pozbyć!
Tutaj jest ze mną Marcin. Tak jak mówiłem, wielbiciel Lolitek. Jeśli nikt nie wie, co to jest Lolitka, to zapraszam się zapoznać na Wikipedii. Matko, co jest? Aha, dobra, co tym razem? Przeleć przez kręgi chmur. Pokonaj pterozaury i wrogie rośliny. Aha, dobra, czyli tym razem będę musiał zdobyć punkty kontrolne i pozałatwiać parę tych roślin. Spoko. Spróbujemy jakoś co z tym zaradzić. Dobra. Dawaj!
Ale muszę przyznać, że model latania w tej epoce lodowcowej trzy jest naprawdę fajny. Chociaż mówiąc tak szczerze, to ciężko mi się kieruje klawiaturą. Może by się tak napada przerzucić.
No można, można.
A! Spadać! Śmierdzące lunty! Sio! No. Cholernicy. I oczywiście nie przeczytałem samouczka i nie wiem, jak się przyspiesza. Brawo ja, kurde, no. Ale dobra, no. Ile? Musi, <laughs> dwadzieścia pięć archeropterozaurów będę musiał załatwić. Hmm, a w sumie to będzie trudne? Raczej nie. W ogóle, Marcin, ten uczyć, kiedy świetliki robią za pociski. No. <laughs> To jest, to jest piękne.
<laughs> Wait, what?
No?
Taki świetlik, tak strzelasz takim świetlikiem?
Tak, zobaczysz na filmie, jak wyślę dzisiaj.
A, amunicja smugowa. <laughs>
<laughs> Amunicja tracerowa. To jest amunicja tracerowa. <laughs>
No tak.
Jak to... Zaraz. A czego tylko dwa? Halo. Aj!
A ja się, ja się męczę z tym botem. Może mi się coś uda.
This is not spy. Właśnie, bo tu generalnie Marcin się za zaczyna programować tego bota. Się tak nie za bardzo mu wyszło, ale...
E!
No ale, no ale się stara, tak?
E!
No w sumie ja sam wiem po sobie, że programowanie tego w Pythonie nie jest wcale takie łatwe.
W sensie, nie, już się wkurzyłem i stwierdziłem, nie, nie dotykam Pythona, biorę Node J S-a i się męczę z J S-em, bo J S przynajmniej działa.
A powiem ci, że to sterowanie tam jest okropne. Bo tak, zazwyczaj jestem przyzwyczajony podczas latania w jakiejkolwiek grach, że jest odwrócone sterowanie. Że wiesz, yy, na przykład, że górna strzałka lecisz w dół, a dolna lecisz w górę.
No tak.
A tu jest tak, jak powinno być, czyli źle. <laughs>
Czy, czy ty lubisz inverted? Czy... Dla, dla, dlaczego? Powiedz mi, wytłumacz mi, dlaczego lubisz y, inverted sterowanie.
Bo się do niego przyzwyczaiłem.
To się odzwyczaj.
Wow. To, to tak byś powiedział komuś, kto bierze amfetaminy. Ty, bo ja nie mogę ciągle przestać brać amfetaminy. No to nie bierz, lol. <laughs>
No.
Żeby to było takie łatwe.
Legit rozwiązanie.
Ta, żeby to było takie łatwe. Aj, w ogóle, dlaczego... Dlaczego ta seria zamieniła się w dyskusję o narkotykach? Jak to się stało?
No widzisz, zna...
Wracając do zasięgów, yy, padłem. <sighs>
Chyba źle.
Więc tak, wracając do zasięgów. <laughs> Ogólnie, ej, a może porozmawiamy o tym, jak YouTube się zwalił ostatnimi czasy?
Ale, ale, ale o tym chyba nie trzeba mówić, że jakby ich system jest popsuty.
A wcześniej był dobry? No, pewnie był, no.
Wcześniej to nie było systemu do, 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 do reklam, bo nie było reklam.
No tak, bo wcześniej nie wpadli na to, że można na ludziach zarabiać.
<laughs>
O nie, i teraz się obrażą reklamodawcy. O nie, co teraz zrobimy? Dobra, ale widzów będę... Ale teraz mam was, widzowie, więc będziecie musieli powiększyć te zasięgi. Aby ludzie byli uświadomieni, jak są manipulowani. <laughs> Ponieważ obowiązkiem każdego orka jest zabić kurwa tych ludzi. Cy- cytując słynnego polityka. Oczywiście z hordy. Pozdro dla kumatych.
Polityka z hordy.
A tak a propos, bo w WoWie zmienili hierarchię. W sensie nie hierarchię, tylko teraz już nie ma tych... Yy, nie ma wodzów. Nie ma wodza, są za to council. W sensie... Jak to się kurde mówi? Eee, cholera, zapomniałem. Eee, rada, tak. Teraz będzie rada w hordzie. <laughs> Także co ja w ogóle będę gadał teraz o WoWie? Więc tak, w ogóle nie wiem, czy Marcin słyszałeś, ale Disney ma podobno wykupić od DreamWorksa prawa do epoki lodowcowej. <laughs>
Ciągnij sobie kogoś swojego w drodze.
Serio?
To nieźle.
Ja już to widzę, nie? Uniwersum zostanie tak przeruchane jak Gwiezdne <laughs> Wojny. O nie! To będzie straszne. Dobra. Teraz powinienem dać radę. Dobra, jest piąty. Dobra, obróć się szybko. Pteruś, dajesz.
Znowu nie mogę się przyzwyczaić do tego. Dobra. Ile jest? sześć na dziesięć roślin zniszczonych. Przeleciałem przez pięć kręgów. Teraz przez sześć. I trzeba będzie zabić pozostałe pterozaury. A w ogóle wiesz, co się, <laughs> Marcin, dowiedziałem od kolegi?
Co?
Kole, y, kolega powiedział koleżance, że... Y, znaczy ona się spierała z nim, że dinozaury nie są krewnymi ptaków. Że ptaki nie są spokrewnione z dinozaurami. Także tak sobie myślę, czekaj.
No.
Czekaj, co? <laughs> Ale... Ale panie, panie Darwin. <laughs> Ale jak to? Przecież nawet w podstawówce uczą, to, że po, w teorii ewolucji jest powiedziane, że prawie każdy ssak, który tu, czy tam nie ssak, no ptak, pochodzi właśnie od dinozaurów. No bo od czegoś życie jednak pochodziło, tak? Z czegoś się musiało rozwinąć. Czyż nie tak?
Tak i nie.
To znaczy sformułuj.
Bo jeżeli mówimy o bakteriach, kiedyś, dawno, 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 dawno,
No.
w tych pierwszych komórkach, to generalnie nie, one powstały z kompletnie niczego. W sensie nie do końca, ale niczego.
No a to widzisz, to jednak coś z czegoś powstało. Nic z niczego nie powstaje.
Tylko że e, powstało to z R N A.
Czyli jednak z czegoś to powstało, nie z niczego.
No tak, tylko że kiedyś to było nieżywe, po prostu ha ha ha, ha jest
Nie, by, nie, nie, było, nie było tak rozwinięte, jak to my rozumiemy, może tak. Nie było to tak rozwinięte, jak my roz, y, rozumiemy organizm mm, złożony, jak na przykład tutejsze zwierzęta, jak ssaki czy ptaki. Początkowo były też pierwotniaki, jednokomórkowce, polipy, czyli na przykład meduzy.
No tak.
Ej, właśnie, to jest dobry sposób. Co ty na to powiesz, żeby z epoki... Ja ciebie będę zapraszał i będziemy rozmawiać o ewolucji, nie? Dajesz. Nie, ja nie, mówię po...
Nie, bo będę musiał całą książkę Darwina przeczytać, wszystko co napisał.
Ej, ale przynajmniej będzie coś ciekawego, tak?
No tak, to bardziej.
Niż moje ciągłe pierdolenie... Yy, znaczy yy, gadanie.
No, no, no. <laughs> Nawet sam się trzymasz, nie potrafisz.
Ej! O nie! Jedna kreska mi została. O Boże, o kurde. Jeden pterozaur do zabicia. Dam radę! Tak! Dobrze, udało się.
Szybko! Kończą mi się płuca!
Kto ustawił tam ścianę lawy?
Siedzi, się dziwisz, Bak.
Ktoś, kto nas bardzo nie lubi!
Się dziwisz, Bak, jesteś na bardzo dużej wysokości. Bak jest na dużej wysokości i się dziwi, że brakuje mu tlenu. Brawo dla niego, nie?
Mamę do Cinco. Z pomocą swojego wujka Tiego. Więc nie tylko
<laughs>
ale też nie stracił swego myśliwskiego instynktu. Tymczasem sytuacja wyglądała coraz lepiej u wujka Baka. Albo raczej
Uwielbiam te opowiadania w tej grze.
ładnie to zrobił w ostatnim.
Niby opowiadają wydarzenia z filmu, ale jednak z, z takim y, małym przeskoczeniem drobnych szczegółów.
Samego nie można powiedzieć o Sidzie, który nadal uciekał przed Rudiem.
O nie! <laughs> O nie, to jest ten... Jak ja nienawidzę tych poziomów, kiedy Sid musi uciekać przed dinozaurami. Boże święty. W ogóle nie pamiętam, czy wam nie mówiłem, ale nie pamiętam dokładnie, jakiego gatunku jest Rudy. Nie wiem, Marcin, czy pamiętasz takiego dużego białego dinozaura z filmu?
Nie.
Ja niestety nie pamiętam, jak nazywał się ten gatunek. <laughs> Au, co mnie gryziesz? Co mnie gryziesz, pajacu? Fuck. Fuck.
Muszę uważać na te skóry.
Ja, dobra, gdzie jest punkt kontrolny? Przepraszam, że ja tak za bardzo nie jestem skupiony, ale wszystko mnie gryzie. Uciekaj!
Już sobie pokoju.
Uciekaj!
Mam alergię na bycie jedzonym.
Ja mam alergię na dinozaura albinosy. No, gryź.
Brakuje.
Haha! Gówno! Nie ugryzłeś mnie! Nie moto! Hehe. O kurde. O, dzięki, mordo! Jeszcze mnie przerzucił na drugą stronę, jaki uprzejmy. O! Uwaga. Hop! Aha, ha. Hop. Hehe. Ej. Wiesz co? Wiecie co? Jedno, da się nawet przejść ten poziom. Da się przejść tę sekwencję poziomów jedną ręką. Serio. Ej, Marcin.
Mm.
Da się przejść tą ucieczkę od Rudiego jedną ręką. Wy se nie myślcie, kurwa, że... Ja, ja kurde, wy se nie myślcie, że to ja, jakieś dziwne rzeczy wam mówię, tak? Po prostu mówię, jak jest.
Da się. Na, na pewno się da. Tylko że to będzie trudniejsze, bo masz jedną rękę.
Spokojnie. Ops. Nie! Uuu, <laughs> udało się! I to, I to za pierwszym podejściem. Dobra, to już jest osiągnięcie. Tylko szkoda, że Sid utknął na kawałku skały, który jest rozgrzany do czerwoności. Ach. Ah shit, here we go again.
Czyżby to był koniec Sida Leniwca?
Wiedziałem, że się pojawisz.
Nie!
Kochasz mnie, prawda?
Oczywiście, że nie.
Wracasz? Nie pożegnałem się z dziećmi.
Sorry, ale trzymaj łapy przy sobie. Ta ptaszyna zmierza do domu.
Tak właśnie dzieje się przy porzuceniu.
<laughs> Piękne. Okej, wygląda na to, że za niedługo będzie finałowa walka. Także wygląda na to, że niedługo się pożegnamy. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o zasięgach. Udostępniajcie to jak najdalej. Powiedzcie, że Jacek, już niech będzie kurde ten Jacek, że będzie grał w takie gry, które nie były <clears throat> restaurowane od dużego czasu. Dużego, dłuższego, Boże. Nie były ogrywane od dłuższego czasu. Recenzje też zachęcam zobaczyć. Także ja się będę z wami żegnał. Marcin.
Do zobaczenia.
O, widzisz. Jednak go nauczyłem, żeby był uprzejmy, nie? To to na razie.